Musisz to obejrzeć, jeśli szukasz łatwego sposobu na poprawę swojego zdrowia. Czasem najprostsze rozwiązania są tuż pod naszym nosem, a jednym z nich są właśnie borówki. Myślę, że ludzie nie zdają sobie sprawy, jak potężne są borówki. Te małe owoce kryją w sobie ogromną moc, która może pozytywnie wpłynąć na twoje codzienne samopoczucie. Przeanalizujmy korzyści płynące z tego małego, ale potężnego owocu. Borówki to nie tylko smakowita przekąska, to prawdziwy skarb natury, który warto włączyć do swojej diety. Po pierwsze, borówki są pełne czegoś, co nazywa się antocyjanami. To naturalne barwniki, które nie tylko nadają im piękny kolor, ale także mają silne właściwości antyoksydacyjne. To fantazyjne słowo na naturalną substancję, która nadaje im głęboki niebieski kolor i jest ona niesamowita dla twojego organizmu. Antocyjany pomagają zwalczać wolne rodniki, które mogą uszkadzać komórki i przyspieszać procesy starzenia. Antocyjany mogą pomóc chronić twoje oczy, wspierać serce, a nawet utrzymywać zdrowe naczynia krwionośne. Ale to nie wszystko. Badania sugerują, że regularne spożywanie borówek może poprawić pamięć i koncentrację, co jest szczególnie ważne w dzisiejszym szybkim świecie. Borówki są pełne witaminy C. To witamina, która wzmacnia odporność, pomaga w gojeniu się ran i wspiera produkcję kolagenu, dzięki czemu twoja skóra pozostaje jędrna i promienna. Już garść może znacząco wzmocnić twój system odpornościowy i sprawić, że twoja skóra będzie wyglądać najlepiej. Dodatkowo borówki są niskokaloryczne, więc możesz je jeść bez wyrzutów sumienia. I nie zapominajmy o błonniku. Borówki wspomagają trawienie i sprawiają, że czujesz się syty. To świetny wybór dla osób dbających o linię oraz tych, którzy chcą utrzymać zdrowy układ pokarmowy. Ciekawostka. Badania pokazują, że regularne spożywanie borówek może pomóc zmniejszyć stany zapalne w organizmie. To oznacza, że mogą one wspierać walkę z chorobami cywilizacyjnymi, takimi jak cukrzyca czy nadciśnienie. To oznacza mniejsze ryzyko chorób przewlekłych i więcej energii dla ciebie. Chcesz czerpać te korzyści? Wystarczy, że włączysz borówki do swojego codziennego menu. Spróbuj jeść świeże borówki jako przekąskę, pić sok borówkowy lub dodawać je do owsianki czy jogurtu. Możesz też przygotować z nich zdrowe koktajle lub dodać do sałatek. Świetnie smakują również w deserach, jak na przykład w tradycyjnym polskim serniku z borówkami.
To doskonały sposób, by połączyć przyjemne z pożytecznym. Więc następnym razem, gdy zobaczysz te małe niebieskie klejnoty, pamiętaj, to nie tylko smaczna przekąska, to naturalna tarcza dla twojego ciała. Warto sięgać po nie regularnie, by cieszyć się zdrowiem przez cały rok. Odkryj więcej naturalnych sposobów na zdrowie. Subskrybuj i oglądaj kolejne filmy. Twoje zdrowie jest w twoich rękach. Zacznij od borówek już dziś.